Hello everyone! Witam z powrotem na moim kanale. Dziś mam dla Was test z gramatyki, który oblewa aż dziewięćdziesiąt dziewięć procent moich uczniów. To naprawdę nie jest trudny test i najtrudniejsze pytanie jest może na poziomie A dwa, jednak zawarte w nim zdania są podchwytliwe i dotyczą struktur, których, w których my Polacy najczęściej popełniamy błędy, ponieważ są one zupełnie inne od tego, co podpowiada nam logika języka polskiego. Dlatego, że pytania są dość proste, będziesz potrzebować sto procent poprawnych odpowiedzi, aby zdać ten test. Wiem, wiem, to są dość wysokie wymagania, ale pytania naprawdę nie są trudne. I jeśli uda Ci się to zrobić, to Twój angielski jest fenomenalny. I możesz być pewny czy pewna, że raz na zawsze uwolniliście się od pułapek, w jakie wpada większość uczących się Polaków. Jak zawsze stworzyłam dokument P D F do tej lekcji ze wszystkimi pytaniami z tego testu oraz krótkim wyjaśnieniem. Jeśli chciałbyś czy chciałabyś go sobie pobrać i wydrukować, to wystarczy tylko kliknąć na link, który zamieściłam w opisie, podać swoje imię oraz adres mailowy i dokument ten zostanie przesłany na podany przez Ciebie adres. Po dołączeniu do mojej listy mailingowej zaczniesz otrzymywać ode mnie maile z każdą nową lekcją, z dokumentem P D F oraz wszystkimi nowościami i informacjami o kursach. Jest to zupełnie darmowa usługa i możesz odsubskrybować w każdej chwili, kiedy tylko chcesz. A jeśli gramatyka to Twój słaby punkt, to zachęcam sprawdzić moje kursy. Gdy masz poczucie, że znasz sporo słówek, lecz nie wiesz, jak poukładać je w zdaniu tak, aby miało ono sens, lub może uczysz się już angielskiego od jakiegoś czasu z różnych źródeł i masz mały chaos i chcesz sobie to raz na zawsze poukładać w głowie, to zapraszam do mojego kursu pięć czasów równa się dziewięćdziesiąt procent angielskiego. Poznając tylko kilka podstawowych zasad, zaczniesz budować tysiące poprawnych zdań. Daj sobie jeszcze jedną szansę, a zobaczysz, że się uda. Kliknij na link w opisie, aby dowiedzieć się więcej. Zapraszam. No więc zaczynamy i oto jak to zrobimy. Na ekranie zobaczysz polskie zdanie, a pod nim trzy propozycje jego angielskiej wersji. Ale tylko jedna będzie poprawna. Dam Ci pięć sekund na zastanowienie się, po czym pokażę poprawną odpowiedź, do której dodam jeszcze krótkie wyjaśnienie. Jeśli będziesz potrzebować więcej czasu, to zwyczajnie zatrzymaj filmik. Zaczynamy. I oto nasze pierwsze pytanie. Jak po angielsku powiesz, on ma trzydzieści jeden lat? He has thirty-one years. He is thirty-one years. Czy he is thirty-one?
I poprawna odpowiedź to C, C. He is thirty-one. W języku angielskim do mówienia o wieku używamy czasownika być, to be, a nie mieć, have, tak jak to robimy w języku polskim. Dlatego też poprawną odpowiedzią jest he is thirty-one. A odpowiedź A to taka typowa kalka z języka polskiego. Do naszej odpowiedzi można jeszcze dodać years old. He is thirty-one years old. Ale samo he is thirty-one w zupełności wystarczy i każdy będzie wiedział, że mówicie o wieku. Pytanie drugie. Jak po angielsku powiesz, moje urodziny są dwudziestego maja? My birthday is on twenty May. My birthday is on the twentieth of May. My birthdays are twenty May. I poprawna odpowiedź to B. My birthday is on the twentieth of May. I tutaj problem jest podobny. W języku polskim po prostu mówimy inaczej. Słowo urodziny w języku polskim jest w liczbie mnogiej, a angielskie słówko birthday to liczba pojedyncza. Możemy je rozdzielić na dwa osobne słowa. Birth oraz day, czyli dosłownie dzień urodzin. No i ma to sens, ponieważ przecież mamy tylko jeden dzień urodzin. Pytanie numer trzy. Jak po angielsku w rozmowie odpowiesz rozmówcy? Hmm, myślę, że tak. I think that yes. I think so, czy I think yes. I poprawną odpowiedzią tutaj jest B. I think so. To kolejne wyrażenie, którego nie możemy tłumaczyć dosłownie. W języku angielskim w tym wyrażeniu potrzebujemy słówka so. I to właśnie ono jest tym angielskim odpowiednikiem naszego polskiego, że tak. Pytanie numer cztery. Jak przetłumaczyć on powiedział, że nie powinnam tego robić? He said that I shouldn't do this. He told that I shouldn't do this. Czy he spoke that I shouldn't do this? I poprawnym zdaniem będzie tutaj A. He said that I shouldn't do this. Te trzy czasowniki say, tell oraz speak są często mylone. Musimy pamiętać, że chociaż mają one podobne znaczenie, to nie możemy stosować ich wymiennie, ponieważ każdy z nich wymaga nieco innej konstrukcji gramatycznej. Jeśli masz problem z ich użyciem, to nagrałam o nich zupełnie osobny odcinek i link do niego zamieszczę w opisie. Przechodzimy do pytania piątego. I jak powiesz, znam Monikę od dziesięciu lat?
I know Monica for ten years. I've known Monica for ten years. Czy I've been knowing Monica for ten years. I poprawną odpowiedzią jest tutaj oczywiście B. I've known Monica for ten years. Jeśli Twoja odpowiedź to było A, I know Monica for ten years, to nic dziwnego, ponieważ tak właśnie mówimy po polsku. Jednak w języku angielskim do wyrażenia tego, co zaczęło się w przeszłości i wciąż się dzieje, używamy czasu present perfect. I to jest właśnie taka sytuacja. Poznałam Monikę dziesięć lat temu, a więc w przeszłości i nadal się znamy. To wciąż trwa. A jeśli czas present perfect wciąż sprawia Ci problemy i chciałbyś czy chciałabyś to zmienić, to zapraszam do mojego kursu online, w którym nauczam właśnie czasu present perfect. Link do niego zamieściłam w opisie. Zapraszam. Przed nami zdanie numer sześć. Zobaczymy, jak sobie poradzicie. Jak powiesz, jeśli Donna do mnie zadzwoni, to powiem jej tę nowinę. A. If Donna will call me, I'll tell her the news. B. If Donna will call me, I tell her the news. C. If Donna calls me, I'll tell her the news. I poprawne zdanie to C. If Donna calls me, I'll tell her the news. Mamy tutaj nic innego jak pierwszy okres warunkowy, tak zwany first conditional. Jego struktura niestety nie pokrywa się z językiem polskim. My w pierwszej i drugiej części zdania warunkowego używamy w języku polskim czasu przyszłego. Jeśli Donna do mnie zadzwoni, to powiem jej tę nowinę. A w języku angielskim po spójniku if użyjemy czasu teraźniejszego, a dopiero w tej drugiej części zdania użyjemy czasu przyszłego z will. Przechodzimy do pytania siódmego i oto ono. Poszedłem czy poszłam na imprezę wczoraj wieczorem. Jak to powiemy po angielsku? I went to a party last night. I went to a party yesterday night. Czy I went to a party last yesterday night.
I poprawną odpowiedzią jest A. I went to a party last night. Yesterday night zostałoby oczywiście zrozumiane przez native speakerów, ale zabrzmi nienaturalnie. Tak się po prostu nie mówi. Gdy w języku angielskim mówimy, że gdzieś byliśmy czy coś robiliśmy wczoraj wieczorem, to do tego celu użyjemy wyrażenia last night. Oto kolejne, ósme zdanie. Jestem na diecie od dwóch tygodni. I oto nasze opcje. I am on a diet for two weeks. I've been on a diet since two weeks. I've been on a diet for two weeks. I poprawna odpowiedź to C. I've been on a diet for two weeks. Dlaczego? Popatrzmy. Zdanie A jest błędne, ponieważ został użyty zły czas. Tu potrzebujemy czasu present perfect, ponieważ nasza dieta zaczęła się w przeszłości i wciąż trwa. Zdania B i C różnią się tylko słówkami since oraz for i oba na język polski możemy przetłumaczyć od. Jednak w języku angielskim używamy ich inaczej. Since mówi nam o punkcie w przeszłości, od którego liczymy czas. Od poniedziałku to będzie since Monday. Od maja since May. To jest ten punkt. A for mówi nam o tym, jak długo coś trwa i w naszym przypadku jest to nasza dieta, która trwa przez dwa tygodnie. Dlatego do budowy naszego zdania potrzebujemy for. Oto zdanie dziewiąte. Ciekawa jestem, jak to przetłumaczycie. Jak powiemy, ona wyszła za policjanta, w sensie, że jest jego żoną. She went behind a police officer. She is married to a police officer. She is married with a police officer. I poprawna odpowiedź to oczywiście B. She is married to a police officer. Nie dajmy się złapać na kalkę z polskiego. Przyimki w języku polskim i angielskim w większości nie będą się ze sobą pokrywać. I tak naprawdę wyrażeń z przyimkami powinniśmy uczyć się jako jednej całości. Więc gdy chcemy powiedzieć, że jesteśmy czyimś mężem czy czyjąś żoną, to użyjemy do tego zwrotu be married to. Oto zdanie numer dziesięć. Jak powiesz, czy mogę prosić kawę? A. Can I please a coffee? B. Can I get a coffee, please? C. If I can please a coffee?
I oczywiście jedyną poprawną odpowiedzią jest tutaj B. Can I get a coffee, please? Tutaj musimy jedynie zapamiętać, że please w prośbach ma jedynie wymiar grzecznościowy i stawiamy je najczęściej na końcu. I to tyle. Popatrzmy na kolejne pytanie. Czy chciałbyś się czegoś napić? Would you like something to drink? Would you anything to drink? Would you like want to drink? I poprawna odpowiedź to A. Would you like something to drink? Zasada mówi, że some lub something idą ze zdaniami twierdzącymi, a z pytaniami i przeczeniami używamy any czy anything. Jednak w sytuacjach, gdy składamy komuś ofertę, na przykład oferujemy komuś coś do zjedzenia czy do picia, możemy użyć some lub something, a właściwie brzmi to bardziej naturalnie, pomimo że jest to pytanie. Would you like something to eat or drink? Przed nami zdanie dwunaste. Jak powiesz po angielsku, ona nic nie zrobiła? A. She didn't do nothing. B. She didn't do something. Czy C. She didn't do anything. A poprawna odpowiedź to C. She didn't do anything. Zdanie A, A, she didn't do nothing, nie jest poprawne, ale często usłyszycie je i w brytyjskim, i w amerykańskim angielskim i chyba jest najbliższe temu naszemu polskiemu zdaniu. Jednak mamy w nim dwa zaprzeczenia. Didn't oraz nothing. A w angielskim zdaniu według zasad gramatycznych może wystąpić tylko jedno przeczenie. Patrząc na te kolejne dwa zdania, tak jak wspomniałam wcześniej omawiając to poprzednie zdanie, numer jedenaście, w zdaniach przeczących najczęściej używamy anything, a tutaj i tutaj właśnie mamy zdanie przeczące. Dlatego zdanie ze słówkiem anything jest tym poprawnym. Przechodzimy do następnego. Jak powiesz, bardzo lubię pływać? A. I like swimming much. B. I like swimming very much. Czy C. I very like swimming. I poprawne jest B. I like swimming very much. My Polacy często mówimy I very like swimming. Jednak to zdanie brzmi nienaturalnie w języku angielskim, ale na szczęście jest bardzo łatwe do, do naprawienia i musimy tylko pamiętać, żeby very much postawić na końcu zdania. Przechodzimy dalej. Zdanie numer czternaście. Jak powiesz, to zależy od ciebie.
It depends on you. It depends from you. Czy it depends with you? I poprawna odpowiedź to A. It depends on you. Kiedy szukamy w głowie słówka od, zazwyczaj pierwsze, co przychodzi nam na myśl, to właśnie from. Jednak w języku angielskim słówko zależeć, depend, zawsze łączy się z przyimkiem on. Depend on you. I warto to sobie zapamiętać jako jedno całe wyrażenie. I oto nasze ostatnie zdanie na dzisiaj. Jak powiesz, nie miałam czy nie miałem czasu? I didn't have a time. I hadn't a time. Czy I didn't have time. I naszą poprawną odpowiedzią jest C. I didn't have time. Time w rozumieniu jako czas jest niepoliczalny, więc nie postawimy przed nim a. Poza tym to zdanie jest zbudowane w czasie przeszłym, a w języku angielskim jego odpowiednikiem będzie past simple, więc potrzebujemy operatora did i słówka przeczącego not, aby stworzyć przeczenie didn't. I to tyle na dziś. Proszę koniecznie dajcie mi znać, czy udało Wam się odpowiedzieć poprawnie na wszystkie pytania, no i czy zdaliście test. Jeśli nie, to nic. Wystarczy tylko zapamiętać te zdania, a Wasz angielski znacznie się poprawi. Są to najczęstsze błędy popełniane przez nas Polaków. Gdybyście potrzebowali więcej pomocy z gramatyką, z budowaniem zdań, to zachęcam sprawdzić moje kursy. No i oczywiście nie zapomnijcie o dokumencie P D F. A ja Wam bardzo za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!